Profesjonalizm nigdy nie jest dziełem przypadku. Pasja rodzi profesjonalizm. Profesjonalizm daje jakość, a jakość to jest luksus w życiu. W dzisiejszych czasach szczególnie. I jak słuchałem Państwa cudownych wystąpień, takich naprawdę niezwykłych, bo jeżeli wychodzi człowiek i mówi, że przeciął zeszyt i mówi to z pasją i oddał temu kawałek życia i zapalił do tego innych ludzi i dzwonił czy pisał do Coveya, to to jest niezwykłe. Do tego można słuchać w nieskończoność. Ale jak słuchałem Państwa, to przypomniało mi się to, co powiedział mi kiedyś mój mistrz. I brzmiało to tak. Zmień swoje słownictwo, a zmienisz swoje życie. I przez całe to spotkanie większość prelegentów mówiło, udało mi się zrealizować, udało się to, udało się tamto. A, a więc chciałem Państwu powiedzieć, że ludziom się nic w życiu nie udaje. Wszystko wynika z czegoś. Nigdy nie jest dziełem przypadku. Słowo udało się sugeruje przypadkowość. Niektórzy jeszcze mówią, daj Boże, żeby się udało. E, oczywiście, jeżeli mówimy nie udało się, to zwalamy to na los, ale jeżeli mówimy udało się, to tak naprawdę nie przypisujemy sobie sprawstwa. E, zawsze stojąc przed ludźmi, przed tymi, którymi zarządzamy, przed dziećmi, trzeba powiedzieć, zrobiłeś, zdałeś maturę, zrobiliśmy projekt, zrealizowaliśmy. Za wszystkim stoją ludzie i za wszystkim stoją czasami miesiące i lata ciężkiej pracy. Jak sportowcy wracali z olimpiady i mówili, udało się zdobyć medal, to myślałem sobie, że raczej powinni powiedzieć, warto pracować, warto być konsekwentnym, warto włożyć kawałek życia w to, żeby odnosić sukces.